Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus postanowił udać się do Galilei i spotkał Filipa. Jezus powiedział do niego: pójdź za mną. Filip zaś pochodził z Betsaidy, z miasta Andrzeja i Piotra. Filip spotkał Natanaela i powiedział do niego: znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. Rzekł do niego Natanael: czy może być co dobrego z Nazaretu? Odpowiedział mu Filip: chodź i zobacz. Jezus ujrzał, jak Natanael podchodzi do niego i powiedział o nim: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Powiedział do niego Natanael: skąd mnie znasz? Odrzekł Jezus: widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod figowcem. Odpowiedział mu Natanael: Rabbi, ty jesteś Synem Bożym, ty jesteś Królem Izraela. Odparł mu Jezus: czy dlatego wierzysz, że powiedziałem ci, widziałem cię pod figowcem? Zobaczysz jeszcze więcej niż to. Potem powiedział do niego: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących nad Syna Człowieczego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Panie Jezu, prosimy Ducha Świętego, którego nam zsyłasz wraz z Ojcem, żeby nas oświecił, jak to, co usłyszeliśmy, zastosować do naszego życia, do nas w tych czasach, w których żyjemy. Powołanie Filipa spotkałeś. I z tego spotkania wyniknęło to, że Filip poszedł za Tobą. Tajemnica spotkania z Tobą. Trzeba przyjść do Ciebie, tak jak w tej chwili my do Ciebie. Z wiarą. Panie Jezu, teraz my do Ciebie podchodzimy. Ufni w to, że wyjdziemy stąd umocnieni jeszcze bardziej w wierze i będziemy mogli za Tobą pójść i innych ludzi pociągać. Tak jak Filip, tak, który spotkał Natanaela i powiedział o Tobie. I to jest, Panie Jezu, owocem spotkania pełnego z Tobą. To najpełniejsze spotkanie ma miejsce podczas Komunii Świętej, a jesteś ten sam, którego przyjmujemy i dzisiaj już przyjęliśmy w Komunii Świętej. Spotkanie z Tobą. I po to, żebyśmy potrafili innych pociągać do Ciebie, to jest właśnie ta nasza wiara nieodzowna, a ta jest darem. I właśnie wciąż o ten dar prosimy, żebyśmy coraz to nowych ludzi potrafili do Ciebie przyprowadzać. Tak naprawdę chcielibyśmy cały świat pociągnąć. I oczywiście nie poprzez osobiste spotkania z wszystkimi ludźmi, bo to niemożliwe, ale przecież możemy obejmować naszą modlitwę dosłownie cały świat. I to tych ludzi żyjących i tych, którzy odeszli już do Ciebie. A chciałbym się powiedzieć nawet tych, którzy Urodzą się. Bo Ty, Panie Jezu, obejmowałeś miłością wszystkich i tych żyjących w Twoich czasach, i tych wcześniej, począwszy od Adama i Ewy, a skończywszy na ostatnich, którzy jeszcze się nie urodzili, bo przyszedłeś do wszystkich. I my też możemy, Panie Jezu, obejmować naszą miłością, naszą modlitwą wszystkich ludzi. A tak świat dzisiaj potrzebuje właśnie modlitwy. Tak. Teraz kula ziemska to jedna duża wiocha. Tak, cokolwiek jest na drugim krańcu ziemi, to za chwilę będzie u nas, czego doświadczamy przez tą całą pandemię. Jest w całym świecie dawniej. Cokolwiek było takiego strasznego zaraza, to w jednym kraju, a w tej chwili jak się pojawi w jednym, to wkrótce pojawi się w innych miejscach. Ale to nie dotyczy tylko chorób, to dotyczy tego, co ludzie mówią, co wierzą, co knują. Tak. I obejmujemy właśnie modlitwą tutaj przed Tobą w tej chwili. Tuż teraz. Już teraz obejmujemy ich naszą modlitwą. Panie Jezu, bardzo Cię prosimy za cały świat. Za cały świat. I żeby znaleźli się tacy ludzie, którzy osobiście będą zapraszać w spotkaniach osobowych, indywidualnych do Ciebie. Tak, potrzeba dzisiaj misjonarzy. Ty, Panie Jezu, wiesz, czym żyjemy w Kościele. Jesteśmy przesiągnięci problemami tego świata. Tak, zajęci klimatem, chorobami. A naszą misją jest przyciągać coraz to nowych ludzi do Ciebie. To jest praca misyjna. I tych dzisiaj nam brakuje, Panie Jezu, czego symbolem są prawie że opustoszałe seminaria duchowne. Są jeszcze, ale bardzo mało. A przecież To tam właśnie jest formacja, przygotowanie do pracy misyjnej. Stąd też prosimy Cię o powołania kapłańskie, żeby seminaria się zapełniły i żeby już w tej chwili przygotowujący się do kapłaństwa myśleli o misjach, o tym, żeby pójść do świata i pociągać ludzi do Ciebie. Tak, Panie Jezu, tak jak to Filip, który spotkał Natanaela i powiedział do niego: znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy. Oczywiście to znaczy, żeby tak się zwracać do tych ludzi, których chcemy pociągnąć, to mamy też znać te pisma, poznać Mojżesza, proroków, poznać Ewangelię. Tak, to jest konieczne, żeby poznać i innym podsuwać. Przeczytaj, weź, przeczytaj. No, taki dobry sposób to jest, na pewno wam to znane i to robicie, to jest darowanie Pisma Świętego. Tak sobie przypominam tych księży starszych, taki ksiądz Szurlej, który wymyślał różne sposoby, żeby tam na wschód przekazać Pisma Świętego, co wyprawiał. Dawał okładki z innych książek, które wówczas były ważne, prawda, ideologicznie poprawne w tamtych czasach. No a to Pan Bóg działał, że wystarczyła okładka, puszczali, a w środku było Pismo Święte. No dzisiaj nie ma takiej konieczności, przynajmniej u nas, w tych krajach, do których mamy dostęp, najbliższych, ale żebyśmy potrafili propagować czytanie Pisma Świętego, by móc potem powiedzieć, no widzisz, i teraz ty możesz tego Jezusa zobaczyć, poznać, dotknąć, bo dalszy ciąg to jest doprowadzenie do Ciebie, do Eucharystii. No i znowu pojawia się nowy problem. No pięknie, ale my wiemy, że w tej chwili jest utrudniony w wielu krajach tak zwanych chrześcijańskich jeszcze. Jest utrudniony dostęp do Ciebie. U nas, Bogu dzięki, jeszcze można, ale też jest ta liczba ograniczona.
A przecież ważne jest, żeby do Ciebie tutaj przyprowadzić, do Ciebie, żeby ludzie mogli się Ciebie dotknąć. A to znaczy, by byli godni przystąpienia do Komunii Świętej. I tutaj kolejny problem. No właśnie. Bo można przystąpić do Komunii Świętej, no niestety świętokradzkiej, i wtedy taka Komunia Święta nie przynosi łask, ale odwrotnie. Tak, Panie Jezu, i to jest kolejny problem, który Ty możesz rozwiązać, żeby ludzie nie przystępowali do komunii w stanie grzechu ciężkiego. Jak Ty to zrobisz? Jak Ty to zrobisz? Nie wiem. My jedynie możemy się modlić o to, żeby księża mieli odwagę mówić o grzechu. A są dzisiaj takie grzechy, o których nie wolno mówić. Tak, bardzo nie wolno mówić. Aż sam się boję o tym mówić. No powiedz się komuś dzisiaj, jak się zaszczepiłeś, no kochanie, wyspowiadaj się. No i tutaj problem, bo mówiono tym ludziom, przecież to nie grzech, bo życie ratujesz. Ale czy naprawdę zrobiłem wszystko, żeby się dowiedzieć, co to jest, co przyjmuję? Panie Jezu, jest wiele innych grzechów, o których nie wolno dzisiaj mówić. O których nie wolno dzisiaj mówić. Niepopularne, tak. Wciąż opuścimy tylko Euronewsy, cały czas reklama homoseksualizmu i za niedługo będzie karane to, jak będziemy piętnować ten grzech, gdzieniegdzie to już. We Francji, jak się kogoś próbuje odwodzić od aborcji, to może być karane, nie wolno. Jest taka pokusa, żeby przemilczeć te grzechy. No właśnie te grzechy. Te grzechy powodują, że sporo ludzi przystępuje w stanie grzechu ciężkiego.
Panie Jezu, prosimy Cię właśnie, zsyłaj nam z Ojcem takie pouczenie przez Ducha Świętego, byśmy nie bali się mówić światu, co jest grzechem i wzywać do pokuty. Po to, byś doprowadzić ludzi do Ciebie. Chodź i zobacz. To właśnie, to jest wszystko zrobić, by ludzie przystępowali wierni do sakramentów świętych. Jak motywować swoje dzieci. Stale mam ten problem. Właśnie, jak zmotywować dzieci żyjące razem, bez ślubu, do tego, by zawarli sakrament małżeństwa. I wy też to znacie, takich ludzi, prawda? Jakich? A to jest doprowadzanie ludzi do ciebie, do sakramentów świętych. Chodź i zobacz, przyjdź tutaj, przyjdź tutaj na Eucharystię, na adorację. Panie Jezu, potem powiedziałeś Natanaelowi, skąd mnie znasz? Natanael do ciebie mówi, skąd mnie znasz? A ty odpowiadasz, widziałem cię, zanim cię zawołał Filip, gdy byłeś pod figowcem. Panie Jezu, Ty widzisz nasze zachowania. Tak, chcesz przez to powiedzieć, gdziekolwiek jesteś, tam ja Ciebie widzę. Gdziekolwiek. Ale to też znaczy, gdziekolwiek jesteś, tam ja jestem też obecny. Nie chodzi tylko, że chcesz nas śledzić. Nie. Ale chcesz być z nami blisko. Jesteś tutaj w Eucharystii najbardziej obecny, ale też jesteś na swój sposób boski obecny przy nas wszędzie. Ale nie wszędzie Ty ingerujesz, bo jesteś bardzo delikatny, podobnie jak Duch Święty, podobnie jak Anioł Stróż i wiele innych świętych, którzy nam towarzyszą. Widzą nasze zachowania, są przy nas, a my, żebyśmy pamiętali, nie tylko chodzi o kontrolę, ale chodzi o towarzyszenie nam, o pomoc w tym, co robimy.
Podsuwanie myśli, co mamy robić. Tak, Duch Święty jest zawsze blisko nas, ale nie narzuca się, żebyśmy do Niego się zwracali. Duchu Święty, teraz nie wiem, jak się zachować, nie wiem, co powiedzieć. Proszę Cię. Tak, Panie Jezu, i w ten sposób możemy zwracać się i do Ciebie, i do Twojego i naszego boskiego Ojca, do naszych świętych patronów. Oni są wszyscy blisko nas i nasi zmarli też. Wiedzą, co robimy, ci święci, ale też gotowi są pomóc. Panie Jezu, i tutaj też są. Tak, Ty jesteś, ale też przy Tobie jest cały zastęp aniołów, świętych. I właśnie prosimy i Ciebie, i Twojego boskiego Ojca, i Ducha Świętego, aniołów stróżów, byśmy potrafili do Ciebie ludzi doprowadzać, jednać z Tobą. Tak, patrzymy. Żłobek, przybyli pastuszkowie. Jutro będziemy świętować przybycie trzech mędrców. Tak, to my mamy być takimi gwiazdami, które doprowadzają ludzi do Ciebie. By wszyscy zaśpiewali i życiem potwierdzali. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jaka była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.